Nie chcę przedawkować, czyli kolagenowe Q&A. Nie przedawkujesz i spokojnie możesz stosować oba te produkty kolagenowe jednocześnie, stosując jedną porcję dziennie. Lemoniada proteinowa to połączenie izolatu białka serwatkowego i kolagenu rybiego. W porcji jest ponad 20 gram białka i aż 5000 mg kolagenu morskiego hydrolizowanego. Według jednego z badań stosowanie tego kolagenu właśnie w ilości 5000 mg dziennie spowodowało u kobiet w wieku 45-65 lat zmniejszenie głębokości zmarszczek aż o 23% po 12 tygodniach. Z kolei kolagen zawarty w ProBeauty to Verisol, czyli bioaktywne peptydy kolagenowe, które są jeszcze lepiej przyswajalne niż te z lemoniady. A dodatkowo kolagen ProBeauty zawiera witaminy, koenzym Q10 i mioinozytol, który wspiera prawidłową gospodarkę cukrową i równowagę hormonalną u kobiet. Proteinową lemoniadę pij kiedy chcesz. Do posiłków, pomiędzy posiłkami, po treningu, zawsze wtedy, gdy chcesz podbić białko w diecie. Porcja ma tylko 86 kalorii, a smak sztos. Kolagen ProBeauty pij, gdy Twoim celem jest kompleksowe dbanie o urodę od wewnątrz. Ja piję po jednej porcji dziennie obu. Kolagen ProBeauty najczęściej do śniadania, a to pomiędzy posiłkami lub do posiłków. Uwaga! Zamawiasz na własną odpowiedzialność, bo te smaki uzależniają od pierwszego razu.